I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy W FusionFall Retro. Dokładnie tak, moi drodzy, i 3000 pajac. Okej, <laughs> udało się, jak widzicie, dokładnie tak. Get out of here. Udało mi się zdobyć 3000, znaczy zabić 3000 pajacy. Tak teraz wyglądam <laughs> aktualnie. No dobra, tak więc mamy pociągnąć w tej chwili do Fred Burgera. Zresztą, żeby było śmiesznie, nie jest nawet pokazane na minimapie. No ale wiadomo, że to jest w Eternal Vistas. Tam skąd żeśmy przyszli, tak, tam wracamy. Dokładnie tak. Mówię, taka jest w tej chwili moja stylowa, ja <laughs> mam czapkę, kurde, wiedźmy. Mam czerwone no, czerwone powiedzmy, no tak, czerwone skrzydła kościotrupa, lol, głupio to brzmi, ale tak. <laughs> Okej, no elo. I uwaga, dostajemy 100 tysięcy tarosów i 20 tysięcy Fusion Matter. Wiecie, co to znaczy, prawda? Ja już mam w tej chwili <laughs> spory po prostu, spory zapas Fusion Matter, a to będzie po prostu masakra. <laughs> Ojeju, dobra, zobaczmy, ile mam teraz Fusion Matter. 252 tysiące ileś na 38 ileś tysięcy. Super. Jej, i mamy tą oto i czapkę, kurwa. Pięknie, podoba mi się. Ah. <laughs> Kurde, wszyscy tutaj stoją. Tak, tutaj są moje itemki, tutaj posprzedaję część, bo część mi nie jest potrzebna. Zwłaszcza powtórki i tak dalej. Patrzcie, ile mam w tej chwili tarosów. Tak samo Nano Potion. Mam w tej chwili 8380, a miałem, nie wiem, coś około 3000 chyba jak zaczynałem? Nie, mniej chyba nawet. Tarosów to ja miałem poniżej 100 tysięcy na pewno. A w tej chwili mam prawie 500 tysięcy. To jest po prostu miodzio. Naprawdę. Dobra. To, okej. Więc tak się sprawy mają aktualnie w tej chwili, że tak powiem. Na pewno chciałbym jeszcze spróbować. Chciałbym zobaczyć, jak działa Revive Token. Bij mnie. Ty też, wy też, wszyscy. Zobaczmy, jak działa Revive Token, ok? Bo jestem ciekaw, nie próbowałem ani razu. Ani razu.
Use item. Okej, czyli działa tak jak Nano, który ma moc revive. Więc to jest aktualnie fajne. Podoba mi się. Okej. No, tutaj mówię, podostawałem takie aktualnie rzeczy. Dokładnie tak. O, taką dynię <laughs> na łeb, lol. Choćby takie coś, takie coś. To już widzieliście. To. <laughs> Więc no, fajne rzeczy tu się dostaje. Niestety ja, jeśli chodzi o tą postać, nie dostałem nic takiego aż tak. Nie dostałem tych choćby nietopyrków, które latają wokół. No. Mogę wam w sumie szybko pociśniemy na moją oficjalną postać. Na Nero Hornboya. O właśnie. I tutaj pokażę wam, jak się bujam. No i sądzę, że będzie koniec odcinka. To miał być w sumie tylko pokaz końcówki aktualnie tej misji. Jak widzicie, ja aktualnie się bujam tak. Są właśnie te nietopyrki, które sobie latają wokół. Zresztą mam tutaj sporo itemków. Niestety, jeśli chodzi o to moje konto, to aktualnie mam strasznie zapełniony bank i no. <laughs> Ale tak się właśnie bujam, więc tak, moi drodzy, sądzę, że to było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się on podobał. I nie wiem, ile będzie trwał ten event, to co pamiętam, rok temu trwał aż za długo, ale jeśli jeszcze nie zaciukaliście 3000 przeciwników, zróbcie to, gdyż no warto, no bo choćby ten web dyni jest fajny, fajne itemki można podostawać, właśnie tak jak te nietopyrki. No naprawdę według mnie się opłaca. No i pamiętajcie, że do jutra działają kody halloweenowe, więc jeśli jeszcze ich nie użyliście, użyjcie ich. Tak więc, tak moi drodzy, dziękuję za oglądanie i na razie, do zobaczenia. See ya!